Cześć, witam wszystkich na moim kanale, gdzie będę chciał pokazać, jak własnymi siłami stawiam właśnie taki malutki domek trzydzieści pięć metrów kwadrat. Na samym początku chciałbym zacząć od zgłoszenia, bo ono mi sprawiło troszkę kłopotów, bo nie wszystko było dla mnie jasne. A więc będzie potrzebne oświadczenie o posiadanym prawie do dysponowania nieruchomością na cele budowlane. Jest to druk B trzy do pobrania ze strony Starostwa Powiatowego. Tu trzeba oczywiście wypełnić imię, nazwisko. Tu nie będę o tym mówił, każdy wie, jak się nazywa. Proszę wpisać dane osoby upoważnione, jeżeli chcecie kogoś upoważnić. No i tutaj proszę wpisać dane nieruchomości, gdzie ona będzie stała. Bardzo ważne są tutaj te takie dwa numerki, które też właśnie trzeba się dowiedzieć. Jednostka ewidencyjna i obręb, obręb ewidencyjny tej działki. Ja tego nie wpisałem, bo zapomniałem. No i między innymi dlatego miałem, yy, byłem poproszony o uzupełnienie tej oto dokumentacji. To jest pierwsze. Następne, co będzie potrzebne do takiego zgłoszenia, to jest mapka. Akurat u mnie jest to mapka zasadnicza skala jeden do pięciuset, którą zrobił mi pan geodeta. Na początku wyglądała tak, była czyściutka. Dlaczego geodeta? Bo tutaj w tym miejscu był stary dom, który trzeba było po prostu z tej mapki wykasować, bo inaczej nie można było nanieść innego, bo jak każdy wie, na każde pięćset metrów kwadratowych może stać tylko jeden taki domek. No i na tej gotowej mapce skserowałem ją sobie i naniosłem budynek. Jak to wyglądało w moim przypadku? A więc tu jest budynek. Ja chciałem, żeby on stał od tej zabudowy osiem metrów. Tu jest napisane osiem. I co jest ważne, że nie wiedziałem o tym, to też trzeba sprawdzić. Tu jest główna droga, a ta tutaj, co myślałem, że jest dojazdową, okazuje się jest drogą gminną. Na samym początku zrobiłem tutaj cztery od granicy działki, a od drogi gminnej musi być sześć. I dlatego też musiałem mieć poprawkę. Ale to już przerysowałem. Na tym samym zgłoszeniu robię sobie też zgłoszenie szamba. To jest szambo.
No i trzeba na tym zrobić wszystkie, wszystkie pomiary. U mnie to jakoś wychodziło tak, że to jest dwa milimetry na mapce, to jest metr w rzeczywistości. No więc no tu się odsunąłem sześć, tak jak mówiłem, tu jest siedem, że ma domek, tu jest pięć, szesnaście od głównej drogi. Na pomarańczowo zaznaczyłem sobie rurę kanalizacyjną, szambo. Szambo też musi być dwa metry od granicy działki. Tu dwa, tu dwa. Bardzo ważne też jest, jeżeli ktoś będzie robił też zgłoszenie od razu szamba, żeby zaznaczyć wywiewkę i w jakich odległościach ona się znajduje od sąsiadujących domów. Ważne też jest, co mi pani już potem podpowiedziała, jak uzupełniałem dokumentację, u mnie tu jest istniejący wjazd i żeby zaznaczyć w takim kwadracie, czy jak tam kto woli, półkolem, że to jest utwardzony, yy, utwardzone wejście na działkę. Tak samo ciąg komunikacyjny był ważny, żeby tak zaznaczyć kreską, czy jak tam to będzie chciał, że narysować taki pełnowymiarowy chodnik, że to jest też ciąg komunikacyjny, który musi się znajdować od wjazdu na bramę. Brama akurat u mnie była istniejąca, tego to później opisałem w legendzie, co zaraz wszystko przeczytam, jak to wygląda. I ważne, żeby zaznaczyć drzwi. No, trzeba narysować je tak, jak się drzwi powinno rysować. No i wszystko oznaczyłem numerkami. jeden i w legendzie projektowany budynek, dwójeczka, jest to szambo betonowe osiem metrów sześciennych, dwa osiem na dwa cztery metra. Numer trzy, rura P C V sto sześćdziesiąt. Numer cztery to jest granica działki. Numerek pięć jest tutaj. Jest to istniejący wjazd, brama wjazdowa pięć metrów. Numer sześć to też jest ważne i prawdopodobnie musi się znajdować podstawa pod śmietniki. Numerek siedem, wejście do budynku, drzwi dziewięćdziesiąt na dwa dwadzieścia. Ósemka, wywiewka zbiornika. Numer dziewięć jest tutaj i jest to utwardzone dojście do budynku. Numer dziesięć, droga dojazdowa do działek. jedenaście, droga główna wsi. I numer dwanaście, utwardzony wjazd na działkę. To by było tyle, jeśli chodzi o, o moją mapkę.
Następne, co jest dalej potrzebne, to jest opis techniczny budynku. Opis techniczny budynku miałem gotowy z projektu, który zakupiłem, ale są rzeczy, które po prostu trzeba pozmieniać i o których też mi tam pani podpowiedziała, jak uzupełniałem dokumentację. Także tego nie zmieniałem. To jest długość budynku siedem, szerokość pięć, wysokość budynku pięć metrów, kubatura budynku sto trzydzieści jeden przecinek dwadzieścia pięć metra sześciennego, powierzchnia użytkowa, tego nie będziemy czytać. I teraz tutaj fundamenty budynku jako ławy fundamentowe o przekroju prostokątnym. To wszystko było na stronie, w tym gotowym tym. Co ja tutaj zmieniłem, co mi podpowiedziała właśnie pani z urzędu, jeżeli ktoś będzie chciał się podnieść z budynkiem, a ja będę chciał, bo troszkę mam działkę w dole, żeby dopisać właśnie taki dopisek, poziom posadowienia parteru, i ja akurat chciałem czterdzieści centymetrów ponad poziom gruntu. Dzięki temu tam później trzeba zmienić, że budynek nie będzie miał pięć, tylko poziom kalenicy dachowej, nie widać ostrości, zgubiłem, poziom kalenicy dachowej jest pięć cztery metra ponad poziom gruntu. To jest taka ważna rzecz. Ocieplenie, jakie kto chce zrobić, to jest w ścianach akurat. Ja akurat chciałem dziesięć centymetrów, będę miał bloczek dwadzieścia cztery. Lecimy dalej. Brak stropu, bo to będzie domek z antresolą drewnianą wbudowaną w środku pomieszczenia. Dach budynku w konstrukcji krokwiowej, rozstaw wiązarów i tak dalej. To się nie zmieniło. Co ja tutaj zmieniłem, że w projekcie jest blach, blacha na rąbek, a ja dałem, że będzie dach pokryty blachodachówką. Jest bardzo ważne, bo tego też nie wpisałem, a zwrócili mi o to właśnie uwagę i musiałem to poprawić, w jakim kolorze. I akurat u mnie to będzie w kolorze szarym i to trzeba dopisać. Dopisałem również, że, bo w projekcie tego nie ma, w instalację i że w budynku przewidziana jest instalacja elektryczna, wodno-kanalizacyjna i ogrzewania podłogowego. W następnym tym dopisałem jeszcze, bo razem to robiłem z szambem, że przy domu jako odbiór nieczystości przewidziano szambo betonowe, jednokomorowe, to też jest ważne, bo ostatnio tego wpisałem tylko samo szambo i trzeba było dopisać, że to jest jednokomorowe o pojemności osiem metrów sześciennych, słownie osiem tysięcy litrów.
I też ważny taki podpunkt, zakupiony w firmie specjalizującej się w produkcji takich zbiorników, która wystawi odpowiednie certyfikaty odnośnie szczelności zbiornika. To też jest bardzo ważne, trzeba to dopisać. I ostatni taki podpunkt, do który się, że tak powiem, przyczepili do mnie, to jest co będzie robione z wodami opadowymi. I pani właśnie z urzędu też doradziła, że trzeba dopisać, że wody opadowe zostaną zagospodarowane do podlewania zieleni na terenie działki. To jest wszystko, jeśli chodzi o opis techniczny budynku, ale musi być jeszcze, jak się okazuje, opis techniczny zbiornika na nieczystości. No i rozmiar tego zbiornika, długość, szerokość, wysokość, waga, pojemność, grubość ścianek, wymiary pokrywy, to tak samo długość, szerokość, grubość, otwór do wyciągania nieczystości i to tu akurat już dopisałem ja, bo tego nie było w specyfikacji zbiornika, który też nie było łatwo dostać, bo nie każda firma chce go po prostu dać, ale się udało z jedną firmą, że zamknięcie otworu do wyciągania nieczystości będzie żeliwny pierścień z włazem o średnicy sześćdziesiąt trzy centymetry. Wywiewka zbiornika, kominek wentylacyjny jedenaście centymetrów średnicy, wysoki na trzydzieści centymetrów ponad poziom gruntu. Układ konstrukcyjny, no to zbrojenie, beton, szczelność, objętość, to było wszystko w tej specyfikacji, której dostałem. Zakres i sposób wykonywanych prac. Gdzie akurat to jest logiczne, że trzeba wykopać dziurę, no ale trzeba urzędnikom wszystko napisać. No więc napisałem tak, należy wykopać wykop o głębokości dwa i pół metra poniżej poziomu gruntu, zrobić podkład z chudego betonu o grubości dziesięć centymetrów i osadzić za pomocą dźwigu zbiornik w wykopie. Na zaprawie murarskiej osadzić pokrywę na zbiorniku. Po wyschnięciu zaprawy, po wyschnięciu zaprawy pokryć łączenie warstwą izolacyjną. Po podłączeniu rury doprowadzającej ścieki z budynku o średnicy sto sześćdziesiąt milimetrów, kominka wentylacyjnego trzydzieści centymetrów ponad poziom gruntu i żeliwnego pierścienia z włazem zasypać zbiornik. I to by było na tyle, jeśli chodzi o opis techniczny zbiornika. Do zbiornika właśnie otrzymałem od firmy taki, taki, taką oto rozpiskę, specyfikację tego zbiornika. Tu musiałem tylko zmienić, bo oni dali taki uniwersalny. Musiałem sobie zmienić wymiary, bo tu były inne, tak żeby pasowały do tych moich, co, co ten zbiornik właśnie chce, i dałem w opisie. I już na sam koniec to trzeba było dorzucić rzuty budynku, które również były zawarte w projekcie, więc to jest elewacja z jednej strony, elewacja z drugiej.
Rzut połaci dachowej, rzut wieźby dachowej, przekrój, rzut parteru, rzut poddasza, czy w tym wypadku antresoli wbudowanej w środku budynku. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że już niebawem, a może nawet i w ten weekend uda mi się coś rozpocząć. To oczywiście nagram wszystko, co nam się uda zrobić i oczywiście wrzucę. Dzięki. Na razie, do następnego odcinka.